Tam jest jakieś, albo tu, albo tu jest. Nie, tu jest droga do góry. Tu też nie, tu są jakieś elementy po prostu. Oj, ach. Dobra. Ja, ach, jeszcze się wywróciłem. Norma, okej. No tu od razu woda jest. Jeszcze kawałeczek spróbuję się troszeczkę robiąc miejsce tutaj. No tośmy sobie narobili. Wyjechaliśmy do Osówki i stwierdziliśmy, że pojedziemy drogą, którą prowadzi nas G P S, a tu się okazało, że <laughs> drodzy moi, no dziesięć, piętnaście do dwudziestu maksymalnie na godzinę i zjeżdżamy z tej górki. Opony co prawda mam zimowe zdecydowanie, natomiast nawet zdecydowane, zdecydowanie zimowe opony nie, jakby nie pomagają w tym, aby bezpiecznie tutaj zjechać. No jest jeszcze kawałek, ale tu nie, no nie będziemy tu wjeżdżać.
No ten, tędy nie, bo tu już tędy może no, no, no.
Nie, nie, nie ma opcji. No i właśnie e, jedziemy do Osówki, zaraz trzeba będzie zdecydować, co z tym zrobić, bo droga, no sami zobaczcie, jest po prostu koszmarna wręcz. E, no i trochę niebezpieczna, wolę jechać tutaj bardzo powoli. Mieszkańcy korzystają z łańcuchów. Łańcuchów nie mam, bo w moich okolicach nie jest to zupełnie potrzebne. A no nie wygląda to dobrze, nie wygląda. Jest trochę stres, ale staram się jechać bardzo, bardzo powoli, w związku z tym wszystko powinno być dobrze. No dobra, jedziemy, zobaczymy, co z tą Osówką. Śnieg nas zaskoczył, przyznaję się bez bicia, ale przygoda musi być. Dzień dobry, witajcie, witam w kolejnym odcinku. E, I kolejny odcinek, w którym chciałbym was zawieźć w jakieś bardzo ciekawe miejsce. Tylko najpierw po prostu muszę dojechać. Co ja tu będę ukrywał? <clears throat> Tak trochę na spontanie idziemy. Wiemy tylko tyle, że gdzieś jest, znaczy nie gdzieś, tylko tutaj są wejścia do sztolni numer cztery chyba i pięć, tak zdaje się. <clears throat> Zaraz to zresztą zobaczymy. Eee, Głuszyca, dobra. A my musimy odbić tam w jednym miejscu i poszukać po prostu wejścia do tej sztolni. Są wodery, <clears throat> są kaski. Co prawda jesteśmy, jesteśmy trochę sceptycznie ustawieni co do tego, bo chcielibyśmy po pierwsze obrobić, że tak powiem, temat bardzo szybko, ze względu na to, że <clears throat> śnieg pada, a droga tu jest nie najlepsza i trzeba by było jakoś rozsądnie wrócić, to jest raz. Druga rzecz jest taka, że Najprawdopodobniej w związku z tym, że jest dużo śniegu, to i dużo wody będzie w środku, a to jest jednak sztolnia odwodnieniowa, e, tfu, przepraszam, sztolnia wodna, w związku z tym najprawdopodobniej tej wody będzie bardzo dużo i, i nawet nie brałem spodniobutów. E, Andrzej jest trochę niższy, jakby nawet ubrał opeka, to przelałoby mu się. W związku z tym, jeżeli uda się wejść na wysokie spodnie, znaczy na wysokie kalosze, to wejdziemy. Jeżeli się nie uda na wodery, to po prostu odpuszczamy temat. A, no będzie po prostu łażenie. Zobaczcie, bardzo ładnie wygląda w zimie Osówka. Pozostaje tylko pytanie, czy będziemy w stanie znaleźć tą schowaną w krzaczorach, nieużytkowaną e, i niepopularną sztolnię, czy będziemy niestety skazani na powrót i krótki spacer. Wszystko się okaże za chwilę. Dobra, no to mamy tutaj dwie sztolnie, kompleks Osówka. I wiemy na pewno, że musimy szukać kawałek w tą stronę. Gdzieś tutaj podobno dwieście trzysta metrów w lewą stronę są wejścia do kolejnych sztolni, które znajdują się na Osówce. Zresztą materiał z Osówki już Wam kilkakrotnie pokazywałem. A teraz wbijamy się w las i będziemy się rozglądać. Zobaczcie przy okazji pozostałości jeszcze po budynkach, które się tutaj mieściły. No w tej chwili jest już ich niewiele. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy nie ma przypadkiem gdzieś z tamtej strony wejścia. No będzie, będzie problem i tu a jakby, jakby jestem świadomy tego faktu. Tak już dzisiaj rano nawet mocno nie siadałem do e, szukania, do kombinowania ze względu na to, że wiedziałem, że taka będzie pogoda. Popatrzcie, no pogoda piękna. Andrzej powiedział, że nie lubi zimy. Ja też nie przepadam, szczególnie jak muszę jeździć po górach samochodem. O czym wam zresztą mówiłem. Taki przegadany deczka odcinek będzie chyba dzisiaj, jeżeli nie dojdziemy do tej sztolni, ale jeżeli to oglądacie, to znaczy, że stwierdziłem, że emisja <laughs> jednak będzie mimo, no właśnie nie wiem, mimo czego. Szukamy, szukamy. On gdzieś, tu gdzieś to wejście powinno być. Mniej więcej wiem, jak wygląda. Sądzę, że to może być tam na górze, bo widzę, że tam jest jakieś, albo tu, albo tu jest. Nie, tu jest droga do góry. Tu też nie, tu są jakieś elementy po prostu. Kurczę, no według moich wyliczeń gdzieś tu powinno być wejście. Zostało odkopane w dziewięćdziesiątym drugim roku.
Tajemnicze podziemia, tak. Zostało odkopane gdzieś tutaj w dziewięćdziesiątym drugim roku. Ja wezmę mapę i poszukam, żeby nie było problemów. Tak, ale tu są, są słupy prawdopodobnie do jakiejś kolejki. E, na górze mamy siłownię, na górze mamy kasyno. My idziemy tutaj bokiem zupełnie, jeszcze kawałek nam został, bo już określiliśmy, w którym miejscu dokładnie e, znajduje się nasza docelowa sztolnia. Tak jak mówię, no troszeczkę na wariata dzisiaj. Nie spodziewaliśmy się, że pogoda będzie aż taka, ale co tam, drodzy moi, w końcu, o, zima ma swoje uroki również i w związku z tym trzeba przyjmować e, ją z inwentarzem takim, jaki nam daje. Idziemy sobie ścieżką leśną, <laughs> tym razem nie ścieżką polną. E, no i trochę więcej widać tak naprawdę, bo widać gdzieniegdzie tutaj wystające elementy e, takich zabudowań, że tak powiem, to znaczy byłych zabudowań, bo już ich dawno nie ma. Ktoś e, pozwolił na to, aby się rozwaliły. Często było również tak, że one pod wpływem starości, ale także były e, w jakiś sposób rozbierane przez mieszkańców, którzy pozyskiwali dużo e, materiałów budowlanych, typu cegły, drewno, okna i tak dalej, i tak dalej, ale też niektóre budynki były po prostu drewniane i w związku z tym e, z biegiem czasu niezabezpieczone w odpowiedni sposób uległy e, zniszczeniu. Piękny obiekt, to jest obiekt, w którym jest chyba najwięcej, e, mówię o Osówce w tym momencie, w którym jest najwięcej betonów pod ziemią. No i tu rzeczywiście były również e, takie, co pokazywałem wam w poprzednich odcinkach. Akurat, o, <laughs> tak swoją drogą, będziecie mogli sprawdzić, ile czasu upłynęło. Dzisiaj była premiera e, właśnie Osówki na, na kanale. Nie dzisiaj, jutro będzie, przepraszam, jutro jest Osówka i jutro jest e, siłownia. Tydzień później będzie kasyno. No, idziemy tym lasem, ja do was gadam. Nie wiem, jaki będzie <clears throat> finał. W każdym razie, e, tak jak wspomniałem, tutaj e, na koło kasyna było, były dwa miejsca, w których znajdowały się betoniarnie i stąd również pod ziemię tłoczony był, e, tłoczony był beton, cement i tak dalej. No i znawcy twierdzą, że tu gdzieś pod spodem na pewno jest dużo więcej sztolni, dużo więcej e, zabudowanego terenu, bo ilość betonu, która została e, tutaj poświęcona, że tak powiem, jest ogromna i nie wypełniło to tego, co jest dostępne. A swoją drogą e, Osówka jest jedynym, chyba tak, nie skłamię, obiektem, e, że tak powiem, państwowym należącym do gminy Głuszyca i to gmina czerpie korzyści e, z wynajmowania i no właściwie ze zwiedzania tego. No jest rzeczywiście fajna infrastruktura, oświetlone, ładnie wygląda to całkiem nieźle. Dobra, koniec tego gadania, bo trzeba się rozejrzeć. No właśnie, pozdrawiamy pana Darka Kwietnia, który stwierdził, że tu ludzie w ogóle nie chodzą. Andrzej, gdzie idziesz? Andrzej zasuwa. Tutaj, dziecko drogie.
Tu jest chata wejścia.
Tu jest wejście, tak, no właśnie.
Idę zobaczyć.
No idę zobaczyć, tak, idę zobaczyć, to już byś dalej, dalej chciałeś zasuwać.
Idę obejrzeć, no. Obejrzeć.
Zobaczcie, tutaj jest wejście właśnie do tej sztolni. Trzeba się trochę poprzebijać. Jest mokro dosyć. Jest, jest, już, już widzę. Zaraz się zorientujemy, jak wygląda sytuacja. No jest bardzo mokro, ale tu też tego mokrego się, szczerze powiedziawszy, spodziewaliśmy. Idziemy do góry. Ciekawy jestem, dlaczego tutaj też nikt e, nie popracował nad tym, aby ten obiekt można było zwiedzać. Oj, ach. Dobra. Jak? O, jeszcze się wywróciłem. Norma. Ok. No dobrze, to mamy. Jesteśmy przy skałce. Tam wyżej nie widać za bardzo. I tu jest zejście. I trzeba przynajmniej zajrzeć. Panie Andrzeju, ta reklamówka, żeby nie było, to jest reklamówka z woderami.
Tak jest.
Jest to najwygodniejsza wersja z tego wszystkiego. Nie, nie z gorzołą. Przygotujemy się i zaraz wracamy do Was. Robimy właśnie rekonesans. Andrzej powiedział, że, bo zaglądał przed chwilą, dwa trzy metry i woda.
Dwa, dwa, trzy metry i woda.
Zobaczymy. Ja też nie za bardzo mam się jak tu dostać, szczerze powiedziawszy, bo jestem po prostu za duży. Ale zaraz spróbuję. Wy pewnie zobaczycie więcej. Kurczę, no woda jest już bardzo, bardzo blisko. No. Tutaj co prawda nie widać, żeby było głęboko, ale z drugiej strony warto by było, wiesz, zejść, zerknąć. O, dosyć, dosyć tutaj jest niewygodnie, żeby zejść. No i przede wszystkim muszę przyznać, że jest mokro.
No tu od razu woda jest. Jeszcze kawałeczek spróbuję się troszeczkę robić miejsca tutaj. O, wy zrobicie więcej niż ja. Ale ładna jest. Kurczę, wody jest bardzo dużo. Jeszcze kawałeczek zaraz dojdę. Wsunę się. Piękna jest. No ale co z tego? Przede wszystkim opcja wejścia tutaj w tej chwili to jest praktycznie niemożliwe. Może nie jest za głęboko, ale przejść pod tym to jest prawie że niewykonalne. Tak zerkam na sufit, żeby nam tu się pająki nie zjawiły. Ładna jest. Trzeba jeszcze tutaj troszkę zrobię miejsca, żeby się o, troszeczkę posunąć. Okej. No jest piękna. Nie jest duża, ale jest, jest przepiękna. Ale no niestety ktoś już pozostawił tutaj jakiś brud. Kurczę. No widać, że tam można było wejść. Ona jest też nie, nie jakoś specjalnie duża, ale przejście tutaj jest mało, mało bezpieczne. Tak, ja tu jestem. To, że tu nie ma miejsca, Andrzej, tak naprawdę. Na jeszcze jedną osobę. Za chwilkę ja będę musiał wyjść i ty wtedy możesz sobie zerknąć. Ja bym tu sobie zrobił jeszcze z dwa zdjęcia, ale to za chwilę wpuszczę Andrzeja, żeby zerknął. To czekajcie, wyjdę stąd. Tym razem spróbuję wyjść odwrotnie. Opa. No widzicie, tu jest bardzo mało miejsca. Zresztą widać na załączonym, na załączonym obrazku.
No to jest zalane przez wodą.
Tak, jest po sam, po samą zabudowę. Obudowa jest po prostu,
A po, po górę, po,
praktycznie nie ma możliwości pod strop.
po strop.
Nie ma praktycznie możliwości wejścia, przejścia.
Pod strop, no to posprzątane.
Andrzej też tutaj nagrywa w tej chwili. Wchodzisz?
Nie, nie.
No wejdź, zobacz sobie. Najwyżej się pobrudzi, dawaj.
Nie, to. No właśnie, no pobrudzę się, ja nie chcę się pobrudzić, bo jeszcze...
Słyszycie? Eksplorator.
<laughs>
Bo Andrzej powiedział, że on nie jest eksplorator. Idziesz.
Nie, nie, nie jest, nie jestem eksploratorem.
Masz latarkę? Masz, gościu. Idź. Zobacz, włączę sobie, czekaj.
No, dobra, na razie się wyłączę.
Zaraz tylko włączę mu latarkę. Nagrywaj to!
Nagrywać to!
Zrób zejście.
Rękawiczki, rękawiczki, czekaj jeszcze.
Ojej.
Czekaj.
Eksplorator, rękawiczki.
Eksplorator, ja nie jestem eksplorator.
<laughs> Eksplorer jesteś.
Dobra, zrobimy pauzę.
Andrzej H. Poznajecie pewnie gościa? Na jego kanale znajdziecie takie króciutkie wrzutki. Andrzej nie robi jakichś wielkich vlogów, natomiast bawi się tym, bawi się tym doskonale i wrzuca serdeczne takie materiały.
Pierdołki, pierdołki.
Także zajrzyjcie.
Andrzej H. Pieron z Bytomia.
Miechowicz konkretnie.
Z Miechowic konkretnie. Proszę cię bardzo.
Dobra.
Wlizaj tam, bo ja tam też zaraz jeszcze raz wejdę. Bo chciałbym zrobić z dwa, trzy zdjęcia.
Właściwie to ja e, latarkę mam, Tomek.
No to jak chcesz.
Czekaj, ja mam.
Co za...
Co za eksplorator.
Co za eksplorator.
Dobra.
Explorer.
Explorer.
Ta. No piękne miejsce. Na górze, patrzcie, ale to nie jest zawał akurat. Andrzej się wsuwa do środka.
Bez kawa.
Trzeba było odwrotnie. I tam uważaj, bo, bo zaraz, zaraz się kończy ziemia, dlatego mówiłem odwrotnie. Trzeba było na plecach pójść. Żebyś nie wlazł do wody.
Tak, tak.
Tam miejsca nie ma. No Andrzej jest już w środku. Ja zaraz jeszcze wejdę z aparatem, żeby kilka ujęć zrobić, pokazać wam. E, bo miejsce jest naprawdę fajne. Znaczy wy widzieliście, <laughs> ale ci, którzy odwiedzają kanał Podróże za stówę na Facebooku, nie widzieli i właśnie im chciałbym pokazać, bo sztolnia naprawdę prześliczna. Niestety nie na naszym poziomie, że tak powiem, do wejścia. Do zobaczenia za chwilę. No my robimy sobie gdybanie teraz.
To tak to łatwo.
Uważamy, że to, na czym stoimy, to było wejście.
No wejście było.
I tu wystarczyłoby to odkopać, to zlać trochę tej wody i byłoby fajnie. A ja idę na dół, bo chciałem właśnie zrobić kilka zdjęć. Zrobię sobie wejście tutaj. O kurde. Trochę muszę tutaj zepchnąć. O, mokro. Tyłek mokro. Mokry tyłek, mokry. O, tylko teraz problem będzie z wejściem tutaj z torbą. Oła! Jeszcze sobie nogi skaleczyłem. Teraz jeszcze tyłek się oparł na jakimś kamyku, którego tu wypchnąłem niechcący. Dobra. Oj. Dobrze. No to jestem, żeby tylko nie wleźć do wody. Jeszcze kawałeczek mam. Dobra. Dobra, jestem. Jestem. Troszkę podczyszczę. Podczyszczę deczka to wejście. Żeby łatwiej było wchodzić. O, tak minimalnie. No. Dobra, kilka zdjęć i trzeba stąd spadać. No, zdjęcia zrobione. No, jeszcze jest ich niewiele, ale mimo wszystko i tu się zaczyna teraz problem z wychodzeniem. Jeszcze parę kamyków zsunę. Mały porządek tutaj. To trochę lepiej się będzie wychodziło. Bo tu by się przydała łopata i łopatą zrobić tutaj zejście, wejście. Dobra. Najgorszą rzeczą jest to, że mam torbę i z nią będzie ciężko wyleźć. Albo ją zaraz...
Opa! Opa!
Mówiłem, jeszcze do zrobienia, ale to tak się nie robi.
Opa!
Bardzo by prosto było do zrobienia. Koparka by podjechała i tak powydzierać, że tam to byłoby szybciej.
Tak, tak.
A łopatami to by się głowie na bo koparka by to zrobiła.
Dałoby się. O kurde, cała torba uwalona. No ale zaraz, zaraz zrobimy z nią porządek. Kamera też. Ja też. No trudno się mówi, ale ważna jest zabawa. To wszystko ma takie czerwone, te skały mają taki czerwony odcień. I wszystko jest brudne. Wszystko. Dosłownie, całą obudowę od kamery mam w tej chwili ubrudzoną. Tak wygląda wyjście. Tam jest ta sztolnia. Piękna sztolnia, do której turyści nie wchodzą, nie przychodzą. Zresztą my też dzisiaj jak turyści niestety nie weszliśmy. Jednym słowem mówi się trudno, ale jeszcze mam nadzieję, że będzie taka okazja, <clears throat> aby wrócić tutaj, jak będzie troszkę mniej wody i po prostu spróbować wejść do środka. Góra zdaje się, e, grupa, przepraszam, zdaje się Góry Sowie. E, nie pamiętam. To dziękujemy bardzo chłopakom, którzy odkopali tą sztolnię ponad dziesięć lat temu. Co ja mówię?
dwadzieścia. W dziewięćdziesiątym drugim.
dwadzieścia. Tak, w dwadzieścia lat temu odkopali. No i do dzisiaj jest takie wejście, jakie jest przez te dwadzieścia dwa, dwadzieścia lat. Nikt się nie pokusił, żeby zrobić większe, większe i lepsze wejście. Nikt się nie pokusił, aby spuścić tą wodę. Ale tak jak mówię, jeszcze będzie okazja, jeszcze wrócimy. Góry Sowie, zobaczcie, pięknie wyglądają. Te lasy piękne, białe. A tak myślę, czemu my tak sapiemy, powiedz. To starość już jest?
No chyba tak.
<laughs> Starość, drodzy moi, to jest tylko dowód. My natomiast jakby nie, nie bierzemy przykładu z tych, którzy mają w dowodzie za dużo lat, a mamy w głowie trochę mniej. Zobaczcie, dorosły facet, tak? Górnik, facet, który jest na emeryturze w tej chwili, a uwalony jak prosiak. O mnie też nie mówię, no ale to właśnie na tym polega. Jeżeli wybieracie się na eksplorację, to nigdy nie zabierajcie ze sobą białych butów, krótkich spódniczek, krótkich spodenków, generalnie sportowego obuwia, bo mimo wszystko nie jest to, że tak powiem, mile widziane. No, idzie ktoś nas skontrolować chyba. Nie, żartuję, jakiś turysta pewnie. No i wracając do tematu, weźcie ze sobą rękawiczki, coś na głowę, żeby było bezpiecznie i eksplorujcie, ile się da. Oczywiście wszystko z głową. Pamiętajcie, wszystko co robicie, róbcie z głową, róbcie to bezpiecznie. Nie róbcie tego, co my.
My robimy to na własne ryzyko. Absolutnie nikogo nie zachęcamy do tego typu działań. No i mam nadzieję, że będziecie się zawsze w takich wypadkach bawić. Dobrze, a teren przepiękny. Nawet sam fakt, żeby tutaj wyjść i pozwiedzać, poeksplorować, popatrzeć, pooglądać. Zobaczcie, przyroda w zimie. Już dawno nie byłem w zimie w górach, a to wygląda naprawdę przecudnie. O, gadam, ale dlatego, że jestem zaaferowany tym wszystkim, co widzę w tym momencie wokół siebie. Zobaczcie, odwodnienia, przecinki takie, no. I wracając do tematu, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę sobie w świat sankami, sanki dzwonią, dzwonią dzwoneczkami. Dzyn, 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 pamiętasz tą piosenkę? Zima, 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 pada, pada śnieg. Jadę sobie w świat sankami, sanki dzwonią dzwoneczkami. Dzyn, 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 dzyn. I tym pozytywnym akcentem żegnam się z wami, drodzy moi, i do zobaczenia, nie wiem, za tydzień na pewno w jakimś kolejnym vlogu. Dzisiaj co prawda jeszcze mamy coś w planie, ale na w razie czego żegnam się z wami. Pa! Tak, <laughs> nic nie widać.